Cześć, z tej strony Qesek. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego grudnia i przyszedł czas na podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego. Roku, w którym udało mi się spełnić kilka marzeń, ale przede wszystkim wiele się nauczyć. Mam do Was taką prośbę. Zakończmy ten rok z przytupem, zostawcie naprawdę wiele łapek w górę. Każdy klika łapę w górę, a teraz zobaczcie, co działo się u mnie przez ostatnie dwanaście miesięcy. czwartego stycznia byłem na charytatywnym piłkarskim turnieju Gwiazdy na Gwiazdkę. Nagrałem na nim film, w którym wziął udział Sebastian Mila, Maciej Rybus, Mariusz Stępiński, Gabor i Andrzej Twarowski. Przekazałem tam na licytację koszulkę Roberta Lewandowskiego z autografem, która została wylicytowana za dwa i pół tysiąca złotych. Co ciekawe, trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku sam zagram na tym turnieju. piętnastego stycznia na kanale wybiło dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i wrzuciłem piosenkę z tej okazji. Na początku lutego razem ze Zgodę F C zorganizowaliśmy feriowy odcinek z widzami. szesnastego lutego na kanale pojawiła się piosenka o Krzysztofie Piątku, która była przez Was chętnie słuchana. Na dzień dzisiejszy ma ponad dziewięćset dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Na początku marca zrobiłem jeden z większych projektów na moim kanale. W pięć dni nagrałem filmy ze Sławomirem Peszko, Robertem Lewandowskim, Krzysztofem Piątkiem i Wojtkiem Szczęsnym. Ale najważniejsze było to, że razem z chłopakami wspieraliśmy Akademię Piłkarskie, dając im ponad sto piłek. Była to jedna z większych moich szalonych podróży, ale co najciekawsze, dziewiątego marca spędziłem swoje dziewiętnaste urodziny na stadionie w Monachium. Wtedy Bayern pokonał Wolfsburg pięć zero. A, i jeszcze udało się na trybunach zrobić zdjęcie z Comanem. jedenastego marca byłem w Warszawie na piłkarskim evencie Pumy. Na nim chwilę porozmawiałem z Łukaszem Piszczkiem, ale oprócz tego zdobyłem od niego autograf na korkach i koszulce. Warto dodać, że na tym wydarzeniu pojawili się też Mateusz Wieteska, Robert Gumny, Maciej Makuszewski, Paweł Tomczyk i Jakub Rzeźniczak. Matura nadchodziła wielkimi krokami, a zamiast siedzieć w książkach, to montowałem filmy z piłkarzami i wrzucałem je do siebie na kanał. czternastego kwietnia na trzecich urodzinach Zgody F C nagrałem pierwszy odcinek jeden gol równa się tysiąc złotych. Tego samego dnia odbywał się też tam turniej piłkarski, w którym drużyna youtuberów zajęła drugie miejsce. Maj to był czas matur, wiecie, nauka, testy i te sprawy. Było trochę stresu, ale oczywiście filmy i tak były wrzucane. dziewiątego maja na kanale wybiło trzysta tysięcy subskrypcji, a już dwa dni później razem z Inside'em wydaliśmy piosenkę To Polska. W czerwcu razem z Polish Soccer Skills zrobiliśmy turniej dla widzów, w którym do wygrania było sześć obozów piłkarskich o łącznej wartości dziewięć tysięcy złotych. dziewiętnastego czerwca na kanale pojawił się pierwszy odcinek z Wyspy Gwiazd.
Na początku lipca dowiedziałem się, że zdałem matury. Nagrałem pierwszy odcinek jeden gol równa się pięćset złotych na plaży. Przetestowałem korki Puma Future, jednocześnie wykonując wyzwanie od Griezmanna. W sierpniu nagrywałem kolejne filmy na boisku z widzami, a pod koniec tego miesiąca byłem na meetupie w Krakowie, gdzie mogliśmy razem spotkać się, porozmawiać i zrobić zdjęcie. dwudziestego drugiego września nagrałem film na boisku z Błażejem Augustynem i Patrykiem Lipskim. Udało się wesprzeć kolejne akademię i rozdać pięćdziesiąt piłek. siedem dni później zagrałem pierwszy mecz po kontuzji kolana. Następnego miesiąca zaczęły się studia, nagrywałem kolejne filmy z widzami. trzynastego października wybrałem się na mecz reprezentacji Polski z Macedonią. dziewiętnastego listopada nagrałem film na boisku z Mateuszem Wieteską. Udało się wesprzeć kolejną akademię czterdziestoma piłkami. Tego samego dnia wrzuciłem też na kanał piosenkę z podziękowaniami dla Łukasza Piszczka z okazji ostatniego meczu w reprezentacji Polski. dwudziestego pierwszego listopada razem z Pumą poleciałem na event do Barcelony, w którym odbywała się premiera korków Puma Future Flash. Na prezentacji butów udało mi się zrobić zdjęcie z Oblakiem, ale oprócz tego podziwiać grę Umtitiego, Suareza i Griezmanna. No i dwudziestego drugiego grudnia nagrałem świąteczny odcinek jeden gol równa się pięćset złotych, w którym rozdałem widzom sporo prezentów na święta. Podczas roku dwa tysiące dziewiętnastego dołączyło do kanału pięćdziesiąt trzy tysiące nowych subskrybentów. Łącznie na wszystkich filmach zrobiliśmy ponad dwanaście milionów wyświetleń. Pod filmami zostawiliście prawie pół miliona ocen pozytywnych, napisaliście ponad sto sześćdziesiąt pięć tysięcy komentarzy. Podsumowując, był to bardzo dobry rok. Nagrałem filmy z wieloma piłkarzami, dzięki czemu mogliśmy wesprzeć Akademię Piłkarskie, przekazując im ponad dwieście pięćdziesiąt piłek. Moim widzom rozdałem dwadzieścia pięć pamiątek piłkarskich z autografami piłkarzy. Głównie były to koszulki meczowe i piłki. Z tego miejsca chciałbym podziękować całej ekipie Pumy za wielkie wsparcie w realizacji projektów, Zgoda F C za wspólne działania, ale przede wszystkim Wam, moim widzom, za to, że ciągle jesteście i oglądacie moje filmy. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym.